Szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Jest to wartość ponadregionalna, że zresztą osoby, które tutaj przyjechały i ta paleta e, tych, którzy z różnych miejscowości przecież pochodzą, a którzy e, sympatyzują z tym, co robi Edward Gramon, czy ro, e, robi, bo ciągle robi e, i zrobił na przestrzeni tych pięćdziesięciu lat, to najlepiej potwierdza, bo myślę, że obecność każdego z nas tutaj to też e, taka wdzięczność dla Edwarda, dla tych ludzi, którzy tworzą Terminusa teraz i którzy przewinęli się przez, e, na przestrzeni tych pięciu dziesiątek lat właśnie przez tą czarną salę e, przy ulicy Kościuszki w Nowej Soli.
Powiedział pan wicemarszałek, że nie byłoby Solanina, nie byłoby festiwalu teatru kina offowego, gdyby nie właśnie Terminus A Quo.
No tak, bo wiele osób, które zaangażowało się w organizację Solanina, szczególnie w czasie tych pierwszych edycji, to były osoby bardzo ściśle związane z Terminusem. To były osoby, które zarówno występowały w, w tych spektaklach przygotowywanych przez Edwarda, ale to były też osoby, które pomagały organizacyjnie. I tak naprawdę najpierw zrodził się film o tym tytule Solanin, w którym również Edward wziął udział i wiele osób z teatru. No i to do dzisiaj jest takie bardzo mocno awangardowe dzieło. Natomiast potem stanęliśmy obok siebie, połączyliśmy siły kultury nowosolskiej i stworzyliśmy Solanin Film Festival, który w tym roku będzie obchodził osiemnaste urodziny.
Wydawało mi się, że do tej pory jestem skromnym facetem, a teraz syn do mnie podchodzi. Ty, ty jesteś najbardziej medialnym gościem na całej ziemi lubuskiej. Ja mówię, ja? Kiedy? No ale faktycznie wszyscy się dopytują, jak to było, jak to wszystko wyglądało, kulisy twórczości i tak dalej. Opowieści jest więcej niż na tych dwustu pięćdziesięciu stronach w książce. Bo ja dużo opowiedziałem, ale naprawdę yy, ja żyłem intensywnie. Kiedyś pomyślałem sobie tak: Edward, ty chyba miałeś trzy życia w ciągu jednego. I tak chyba to wyglądało. Ja się po prostu nie zatrzymywałem.
Usłyszeliśmy dzisiaj, że nawet nie to, że teatr alternatywny, ale awangardowy, że byliście awangardą, jesteście.
No chyba trochę wyprzedzamy epokę. Niektórzy tak mówią. Może mają rację, nie wiem, ja nie sprawdzam tego. Ja po prostu robię swoje. Mam takie wizje. Moi przyjaciele, moi synowie tworzą następne zręby pod twórczość tego teatru i sam jestem zdziwiony, że to jeszcze wyprzedza moje myślenie. To dopiero jest wyczyn.
Po prostu zaczęłam jeździć do teatru Edwarda coraz częściej, coraz intensywniej i, po, i to jest naturalne jakby, naturalna kolej rzeczy, że, że trzeba się skupić i na życiu, i na sztuce i zacząć o tym pisać, zwłaszcza jak jest taki jubileusz jak pięćdziesiąt lat. To
Nie ma, jest coś więcej niż tylko opisywanie teatru, prawda? Bo to jest jakby cała marka, cała rodzina.
Tak, tak, to jest szersze zjawisko. To nie tylko teatr, no i to nie tylko też Edward, po prostu to jest bardzo, bardzo szerokie i, i gdybym miała dwie godziny na odpowiedź, to chętnie bym o tym więcej powiedziała.
Terminus! Terminus! Terminus!